Hej, cześć, siemano, witam was serdecznie bardzo w kolejnym materiale na kanale z tej właśnie oto gry. Moi drodzy, jakiś czas temu, czyli dokładnie dwudziestego szóstego maja, czyli dzień po wyzwaniu w te, po skończeniu zadań inspektora w Black Ops Cold War Call of Duty, no, zakupiłem sobie dwa pakiety, właściwie przepustki sezonowe roku dwa i trzy <clears throat> do właśnie tejże gry. To będzie taki krótki przegląd, że tak powiem, tego co tutaj łącznie, może nie tyle co łącznie, ale ogólnie co tu jest. Dawno w owy tytuł nie grałem. Tam pamiętam do skończenia tak czy siak mam w każdym bądź razie kampanię i tak dalej, ale to wszystko w swoim czasie, swoim tempem. Tak, co mam nowego? Cotygodniowe wydarzenie z piekła, co środę nagroda biała, biała skórki pistoletów maszynowych. Ok. Wybierz misję. Co możemy wybrać? Jaką misję to też nam wybiorą. Aktualnie poziom pięćdziesiąty piąty, no ale to jest taki, wiecie, że tak. E, dobra, z tego co pamiętam, e, jedenasty i e, znaczy się misja jedenasta i dwunasta, czyli e, hrabiego krwi, tfu. Chyba, nie, przepraszam, dziesięć i jedenaście, czyli Laboratorium Grozy i Hrabiego Krwi to było do... I chyba też piekielnie głęboko zrobiłem. To by w trakcie z roku pierwszego. I trzynasta, misja trzynasta, Dolina Potępienia, czternasta Alpejski Atak, piętnasta Lej Zeppelin, szesnasta Zabójczy Błąd, siedemnaście Szpital Psychiatryczny Abadona, osiemnaście Powrót do Piekła, dziewiętnaście Ragnarok, no i dwadzieścia Ragnarok część druga, ale mój najpierw muszę ukończyć Ragnarok część pierwsza. No, tak więc jak widzicie, tak, e, trochę czasu minęło. Tak naprawdę e, Dolina Potępienia to jest kolejna mm, misja, e, którą na pewno sobie przejdę, ale to za jakiś czas. Tak więc są to kolejne misje z kampanii. Dobra, powiedzmy, że chcę e, poziom. Dobra, niech będzie misja taka, stacja śmierci, tak jest, kampania, kontynuuj. E, moi drodzy, jeśli chodzi o broń, mm, tutaj trochę broni, tak, karabin Gewehr czterdzieści trzy to ma mistrzostwo, platynę, skórkę, tak, cudownie, super, też się cieszę. E, aktualnie gram karabiny M jeden Garand.
Hmm, w sumie, który jest z premiery. I ka-, i oraz karabin Mosin Nagant wzór dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści również jest z premiery. Dalej, e, karabin powtarzalny tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Jak widzicie, e, mam napisane, że jest, e, posiadane D L C, tak, czyli że posiadam ten dodatek. No to chyba było z przepustki roku pierwszego, która w ogóle jest za darmo. E, następnie mamy karabinek M jeden, również z którejś tam przepustki, chyba roku już drugiego, albo jeszcze pierwszego. Kusza Big Joe, to już chyba rok drugi. E, dalej, karabin powtarzalny Lee No cztery, to już z prze-, z roku trzeciego bodajże. Oraz S W T trzydzieści osiem, chyba też z roku, e, trzeciego, tak więc... A, jeszcze jest M tysiąc dziewięćset trzy Springfield, chyba bodajże też z roku, z roku drugiego albo trzeciego. W sumie już nawet nie pamiętam z którego roku, ale z-, znaczy się z przepustki roku którego, w każdym bądź razie, e, posiadam, tak? Możemy sobie broń oczywiście edytować. E, dobra, mamy tutaj skórki, czyli tak zwany kamuflaż. Mamy żółty kamuflaż. E, co to jest? Niebieska jest za rangę, czerwona też za rangę i niebieski kamuflaż. Niebieski, to jest raczej po prostu niebieski kamuflaż, ale jakiś taki nie jest niebieski, no dobra. <laughs> E, no i platynowa za mistrzostwo, tak? Mamy c-, c-, mamy tak, kamuflaż złoty, tajemny, świąteczny papier pakowy, stopiona, zakrwawiona, papier pakowy, węgiel, toksyczna, czarny lód, pustynia, opancerzony olbrzym, czołg zombie, żywiołów, zombie prezentowy, Van Helsing oraz bandaże. <clears throat> Jeśli chodzi o, oczywiście o talizmany najróżniejsze, no to tutaj mamy tak, kula do pistoletu, kula do karabinu, pocisk do strzelby, tutaj ranga, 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 też ranga, magazynek, do, e, magazynek M G czterdzieści dwa, bardzo lubię to, tą broń. Magazynek kaznodziei to jest a, jakaś strzelba chyba bodajże, jeśli z tego co pamiętam. Granat strząkowy, piła ząbkowana to jest też jakaś taka broń specjalna. E, hełm Fallschirmjäger, jak widzicie, jeżeli jest napis posiadane D L C, to znaczy, że to było w trakcie sezonu któregoś, e, wsparcia Yy, znaczy się przepustki sezonowej roku tam jeden, dwa albo trzy. Żelazny krzyż, kapelusz kowbojski, niebieski jadeitowy kot, czerwona gwiazda, rosyjska lalka, kij baseballowy, kapelusz wujka Sama, flaga Ameryki, flaga Kanady, flaga Chin, flaga Francji, flaga Niemiec, flaga Włoch, Japonii, Rosji, Korei Południowej, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, a gdzie jest flaga Polski? Nie ma. Łapka nieumarłego królika, jajko wielkanocne, orzeł i krzyż, relikt Agartha. W sumie relikt Agartha jest chyba bodajże nawet z pierwszej części, znaczy się tam Zombie Army Trilogy. E, głowa zbuntowanego żołnierza, zdobiony pocisk do strzelby, taki grawerowany, moneta pamiątkowa, Rebellion, <laughs> hełm zbuntowanego żołnierza, bełt kuszy, zdobione jajo, pająk, butelka trucizny, klasyczny duch, kocioł, szczęśliwy talizman Hektora, skrzydła pilota, czyli taka odznaka, chyba bodajże za przejście szkolenia, głowa elfa, bombka, laska cukrowa, dzwonek, zniszczone kajdanki, zbrojny herb, trując pierścień, róża, gałka oczna zombie, tasak. To faktycznie jest tasak? Tak, to jest tasak. Żelazny pentagram, głowa lalki, nieśmiertelnik Wernera, Vesper Martini, medalion rodziny Yun, bohater Chin, jakiś medal bodajże, baseball, krążek hokejowy, futbol amerykański, koszykówka, czołg Ratte, Land Cruiser P tysiąc Ratte, takie nawiązanie do gry Sniper Elite trzy Afryka, nieśmiertelnik Brauera, tak, również nawiązanie do Sniper Elite trzy Afryka, odznaka Brygady Ocalałych, klucz francuski, zepsuty kompas, szczęka żarłacza białego, żelazny orzeł, ukryty sztylet, część pancerza zombie, głowa trepa zombie, ząb zombie rekina, serce czołgu zombie, tak, tutaj zombie mają czołg i te czołgi mają serce, a nie silnik. Pentagramowe jajo, sześćset sześćdziesięciosześcioletnie jajo, Hitler Humpty, rzymskie fasces, nie wiem co to znaczy, Hełm rzymskiego centuriona, demoniczne jajo, pentagramowa bułeczka, czekoladowa czaszka, kula armatnia, szpilka Irminsul, orzeł Zombie Army Trilogy, fajerwerk, piła łańcuchowa, młotek i kołek, złoty heksagram, przerażająca trąbka klauna, wieża, cesarz, pustelnik. W ogóle to jest chyba bodajże siedzi, nie wiem kto siedzi, ale pustelnik tutaj jest chyba ten, e, doktor Efram Schweiger na tym zdjęciu. Sąd ostateczny, monokl barona, rogata czaszka, okultystyczna księga, czyli Biblia. <laughs> Rdzeń Z pięć, smocze jajo, pęknięty miernik ciśnienia i to wszystko. No i oczywiście też mamy siatki. Pełny, jeden post, T-post, szeroki dupleks, specjalny dupleks, specjalny T-post, czwór-, e, no, numer cztery specjalna i T-post taktyczny. Swoją drogą kolejna ciekawostka, wszystkie te siatki pochodzą z gry Sniper Elite trzy Afryka. Bo moi drodzy, musicie wiedzieć, że tak naprawdę mm, większość ogólnie e, podseria, bo tak trzeba nazwać Zombie Army, e, Zombie Army to jest po prostu ty mistrzostwo. Obok, jakie ja tu mam mistrzostwo? Odblokuj wszystkie pozostałe. Aha, ulepszenia po prostu muszę sobie nabić. No dobra. Okej, to wszystko wyjaśnię. Eee, wszystko, ogólnie podseria Zombie Army jest, e, tak jak jest podserią e, tak naprawdę gry Sniper, serii Sniper Elite. Chociażby Sniper Elite e, Trilogy jest wzorowany na mapach z Sniper Elite V dwa i Sniper Elite cztery Italia. A teraz mogę wam powiedzieć, jako że obecnie jest wsparcie dla Sniper Elite pięć, no to w przygotowaniach jest Zombie Army pięć o jakimś tam podtytule czy czymś tam. I mogę wam też przy okazji yy, powiedzieć, że wszystkie tam, może nie tyle co wszystkie, ale większość e, misji to będą po prostu przerobione mapy ze Sniper Elite pięć.
Więc, e, tak to wygląda. Jeżeli kogoś, komuś popsułem zabawę, no to przykro mi, ale taka jest prawda. E, dalej mamy mm, chociażby broń, e, dodatkową. Jest tutaj M trzydzieści Drilling. Jak widzicie, również mam na tej broni mistrzostwo. Mm, M P czterdzieści cztery, w ogóle M P czterdzieści, M trzydzieści Drilling to jest dość ciekawa broń, z racji tego, że tutaj ma, jest to trójlufa, która poś-, takie, która posiada trzy lufy od strzelby, natomiast w rzeczywistości to były dwie lufy od strzelby i jedna lufa z karabinu. Ale jak to miało działać? Dowiecie się w swoim czasie. <laughs> Dalej mamy M P czterdzieści cztery, czyli przodka, e, S T G czterdzieści cztery, Thompson i strzelba okopowa, które pochodzą z premiery. No i dalej mamy z jakichś tam konkretnych, e, przepustek sezonowych. Mamy F G czterdzieści dwa, P P S czterdzieści jeden. W ogóle też chyba Wam nie pokazałem. Proszę bardzo, obrócę, żebyście widzieli. O, może tak wolniej, żebyście zobaczyli, jak mniej więcej wyglądają z każdej strony. Dalej jest strzelba moździerzowa. Swoją drogą coś takiego mogliście chociażby zobaczyć w Battlefieldzie pięć. Przynajmniej ci, co grali, a ci, co nie wiedzą, to niech sobie zobaczą. Dalej Sten M K dwa, M trzy smarownica, broń, która niedawno została dodana do Sniper Elite pięć w ramach, e, przepustki sezonowej roku drugiego. Palnik. Tak, narzędzie też może być bronią, jak młotek, albo siekiera, albo nóż. Wybuchowy harpun Eggersa. Nie wiem, kim był Eggers. M P tysiąc dziewięćset czterdzieści. M A B trzydzieści osiem.
Dalej mamy jeszcze, e, pistolety. Mm, tutaj pierwszy z nich, czyli, e, C dziewięćdziesiąt sześć pistol, czyli po prostu pistolet C dziewięćdziesiąt sześć, ale tutaj jak widzicie już nieco, e, no, nieco brakuje mi słowa, <clears throat> zmodyfikowany, o, to właśnie chciałem powiedzieć. Wykon-, jak widzicie, mogę robić mistrzostwo, wykonaj dwieście zabójstw za pomocą odbijających się kul, korzystając z C dziewięćdziesiąt sześć. Nagroda, skórka platynowa dla tej broni, zwiększenie obrażeń pistoletów. Mistrzostwo osiemdziesiąt dziewięć na dwieście, tak więc powoli, ale do przodu. Tutaj też pokazuję, że jakieś skórki mam. Co to? Niebieska. Dobra, wezmę sobie. <laughs> Dalej, kolejny pistolet jest to M tysiąc dziewięćset jedenaście Webley Mar M K sześć. I dalej mam, jest strzelba pistolet Wehrmacht P zero osiem, kusza pistolet, Polizei pistolet siedem sześćdziesiąt pięć milimetrów, czyli po prostu Walther P P K, Nagant M tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, M tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery i pistolet sygnałowy. No, jeśli chodzi o walkę wręcz, to tutaj niewiele się zmieniło. Jakieś tam profity mam. Odblokowano nowe profity. Jakie? Częstotliwość egzekucji. Egzek-, egzekucja zombie wymaga jednego zabójstwa mniej. Uhu! Wykonaj na zombie następującą liczbę egzekucji. Jak? Tego nie wiem. <laughs> Tego nie wiem, powiem wam.
Hmm. No i mamy też postać, tak? To jest Borys, znany chociażby z Zombie Army Trilogy. Nakrycia głowy mamy sowiecka pilotka, klasyczny kapelusz, miękka czapka, radziecki hełm, hełm Brodiego, maska gazowa z pierwszej wojny światowej, brytyjska maska gazowa z drugiej wojny światowej, niemiecka maska gazowa z drugiej wojny światowej, kocia maska gazowa, maska klauna, maska diabła, maska Jacka O'Lanterna, kapelusz wiedźmy, poroże renifera, elfia czapka, czapka świętego Mikołaja, cylinder, uśmiechnięty kapelusz, rozgniewany kapelusz, smutny kapelusz, <laughs> kapelusz demona cienia, czyli po prostu kapelusz, czyli bierzecie wiadro. Przepraszam bardzo, czy to jest nawiązanie do Skyrima? Chyba tak. Maska łapacza, kask futbolu amerykańskiego, kask wyścigowy, maska hokejowa, maska pełzacza nietoperza, maska zombie snajpera, maska elitarnego kanoniera, maska elitarnego podpalacza, hełm medyka z drugiej wojny światowej, niemiecki hełm motocyklowy z drugiej wojny światowej, gogle testów nuklearnych z drugiej wojny światowej, prawdopodobnie amerykańskich, no bo jakby inaczej, albo właściwie po, właściwie już z, po okresie drugiej wojny światowej, czapka kapitana Ubota z drugiej wojny światowej, wielkanocna czapeczka, twarz lalki, maska głowy w worku, maska skóry zombie, maska czaszki zombie, maska zabójcy śmierci, kapelusz byka, głowa mumii, nakrycie głowy seteki i tyle. Oczywiście mamy głos, emotikony, jakieś tam.
Dalej mamy drwiny. Dalej mamy oczywiście efekt ekranu. Czerwony lub ożywiony, martwa cisza, rozjaśnienie, no i domyślne. A, jeszcze same postacie, właśnie. Czyli jest tak, Borys, Jun, Karl, Szola, Borys klasyczny, czyli ten z Zombie Army Trilogy, Borys Berserker, Jun Samotny Wilk, Operacje Nocne, Taj Karl Tajniak, Afryka, <clears throat> czyli tutaj e, nawiązanie do Sniper Elite trzy Afryka, Karl Tajemny, Przyszłość, Szola Pancerz, Szczur Pustyni. Jest to nawiązanie do e, brytyjskiej siódmej Dywizji Pancernej, których żołnierze nazywano właśnie szczurami pustyni. Hektor, Hektor Spadochroniarz, Gentleman i Oficer, Joshua, czy też Jose, Josiach. Joshua, pierwsza wojna światowa. Detektyw. Werner. Herman Wolf, który właściwie, właściwie cały ten mundur jest nawiązaniem do e, właśnie Hermana Wolfa, czyli, bo, bo, czyli bohatera e, Zombie Army, e, przepraszam, nie Zombie Army, tylko tak, e, Zombie Army Trilogy, dokładnie. Dalej jest Mari. E, ona jest z Sniper Elite pięć France. Marie, tajna agentka. Barowa piosenkarka. Dalej jest Bill z, z tego co się orientuję Left four Dead. Francis, również Left four Dead. Louis i Zoe, czyli czwórka postaci z Left four Dead. Następnie jest trener, Ellis, Nick i Rochelle z Left four Dead dwa. Oczywiście ikony i tak dalej są e, dla każdej postaci takie same. No i tak, moi drodzy, mniej więcej to e, wszystko wygląda. Tam jeszcze jakieś dane. A, dobra. Okej. A, przedmioty kolekcji jeszcze tam jakieś. No trochę ich bądź co bądź zebrałem. Co tam jest? Do, a, Dolina Potępienia. No właśnie, od tego będę zaczynał. W sumie zestawy ulepszania. Powinienem przejść jeszcze raz grę i zebrać wszystkie możliwe i dostępne zestawy ulepszania. Bo, wow, tu mi, że też tu mi się udało zebrać. Hmm, hmm, hmm. A dalej już nie ma. Szkoda. W sumie bohaterskie czyny też staram się robić. Tam, gdzie dam radę. W sumie w większości mam zrobione. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale z, z tej gry, której się prawdopodobnie nie spodziewaliście. No i cóż, dzięki serdeczne za obejrzenie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, pa pa!